Wojna z narkotykami w mieście wydawała się być przegrana. Mafia przez lata rozrosła się i kontrolowała wszystko i wszystkich. Nawet policjanci stali się ich psami na posyłki. Porwania, tortury, morderstwa. To wszystko było na porządku dziennym. Nie było dnia bez nowego trupa czy kolejnej strzelaniny. Lecz pewnego dnia zjawił się w mieście on, dowódca policyjnych sił specjalnych, G K M. Człowiek, który nie wchodził w układy. Człowiek, który był zdolny do wszystkiego. A cel miał tylko jeden – zniszczyć mafię. Zaczęły się aresztowania, a w odwecie mafia porywała policjantów i wysadzała posterunki. Atmosfera w mieście robiła się coraz bardziej napięta. Konflikt eskalował, gdy obie ze stron walczyły o dominację nad kolejnymi dzielnicami. Lecz tego, co nastąpiło później, nie spodziewał się nikt. W ciągu jednej nocy policja wraz ze wsparciem oddziałów specjalnych aresztowała prawie tysiąc osób powiązanych z mafią, a blisko setkę zastrzeliła w walkach toczących się aż do rana. Wszyscy czuliśmy się, jakbyśmy znaleźli się w strefie wojny, a każdy, kto choć raz spróbował choćby zioła, chciał spierdolić jak najdalej. A gdy wszystko ustało, w mieście zapanował spokój. W kolejnych miesiącach miasto uczyło się żyć na nowo, a policja od czasu do czasu aresztowała pozostałych na wolności członków rozbitej mafii. Ten stan spokoju był pozorny i trwał zaledwie pół roku, a gdy G K M opuścił miasto, by podjąć się kolejnej misji, zaczął się wyścig. Niezliczone grupy przestępcze, producenci, dostawcy i dilerzy zaczęli działać, tocząc walkę o wygłodniały bezpański rynek. Sam też nie pozostałem bezczynny, odnowiłem znajomości. I tak oto stałem się szefem kartelu. Kartel. Gra planszowa.